Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. To jest program Niepewne Sytuacje.
Wojciech Fiedorczuk?
Michał Kempa i nasz gość.
Dzień dobry, Robert Mazurek.
Dzień dobry. Robert Mazurek, dziennikarz polityczny, dziennikarz,
Polityczny, polityczny, tak.
Tak, wszystko się zgadza.
znany oczywiście, e, znany ze swoich między innymi prawicowych
Z koszul. Koszule fajne takie.
Dziękuję bardzo.
poglądów e, i koszul śmiesznych.
Dziękuję. Tak.
Z...
Dzisiaj coś nie w koszuli widzę.
Ale za to bardzo ładne polo.
Ale to nie jest ważne, kto jest w co ubrany, ważne jest, co kto mówi, jakie ma poglądy, jak reaguje na
Fajne. Rugby.
No, to prawda, patrząc na pana też myślę, że to nieważne, w co jest kto ubrany.
świat przede wszystkim.
Dobra, ale pan super się prezentuje.
Dziękuję bardzo.
Rugby takie, jakby dobre rugby.
Fajny męski sport, też to lubię.
Tak, no to.
No dobrze, proszę pana, wiele lat rządziło Prawo i Sprawiedliwość, panu to specjalnie nie przeszkadzało.
A skąd ta teza?
E, proszę pana, obserwuję świat, chodzę na demonstracje, interesuję się, walczę o demokrację, wiem, jak ciężko jest, proszę pana, utrzymać to, co dzisiaj, co dzisiaj nam udało się między innymi dzięki rządowi koalicji piętnastego października osiągnąć i pan nie widziałem, żeby jakoś
Dobra. Już nie ciśnij tak. Nie ciśnij tak.
Żebym na tych demonstracjach był?
specjalnie, proszę pana, no, a, no i widzi pan, bo to
No nie byłem, no nie byłem, nie było mnie na żadnej.
No, bo robota, prawda, pewnie
jest,
Ale wie pan, jakby to panu powiedzieć,
ciągle.
tak umiera demokracja.
na, na żadnej nie było mnie, ani na tej, ani na tamtej, z żadnej strony.
Proszę pana. No oczywiście, taki płaszczyk obiektywizmu każdy może sobie przywdziać.
Nie, no może po prostu, wie pan, ja nie,
Koszula.
A...
nie lubię chodzić, no tyle.
Nie, nie, bo nie
Myślę, że...
Aha, żart.
czepiaj się tak, też fajny facet, fajnie tę pracę ma dobrą w R M F-ie, w kanale tam.
Co, co, co fajny facet, co fajny facet. Czy ty wiesz, kto to jest?
No Mazurek.
No tak, i co?
No.
I to jest fajny facet, człowieku?
No czemu nie, no, facet.
Przecież ty nie rozumiesz, że to jest odpływ ludzi, że, że, że tak się to robi, to jest takie zmiękczanie środowiska.
Nie, ale on fajnie się prezentuje, ma, ma, ma tele.
Ale, no dobrze, ale może jakieś pytanie?
Co się fajnie prezentuje? U, ubierz, ubierze, ubierze kolorową koszulę.
Panie Michale, jakieś pytanie?
Moment, to rozmawia, ubierze
Czekaj, ale czego ty
Nie, no ale panie
ko... Ale mo,
atakujesz? Ale
Michale, no.
ubierze kolorową
poczekaj, ale
Oni
koszulę i to cię kupuje
czemu?
zawsze zajmują się
czymś takim?
Ale
To jest fajne,
sobą, tak?
czemu ty
Zawsze to...
to jest śmieszne.
atakujesz człowieka?
Co zaatakuje?
Przyszedł on z, ale z dorobkiem człowiek.
Nie atakuje, tylko... Czy... Demokracja umiera, jeżeli my milczymy,
Co demokracja? Fa...
Jeszcze
człowieku.
Co, co demokracja, tak,
planeta płonie.
Moment, a no tak, oczywiście, drwić, drwić, najlepiej drwić.
tak. Michał, już gadasz, po prostu tak się nakręciłeś na to, te, te, na idee jakieś, na jakieś wielkie
No. Co się nakręciłem? Bo trwa walka jakaś, trwa jakaś walka, o
Michał,
rzeczy.
coś w tym wszystko chodzi, to jest dziennikarstwo.
Michał, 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 Michał.
Co, Michał, na pan nie byli?
Fajny facet ma dwie roboty. De...
No to się kurwa dogadajcie, proszę bardzo, po buzi sobie jeszcze dajcie, człowieku.
Nie,
Oczywiście z, z
Ale
przepraszam go, no. Ja wiem, żeby się...
Kurskim też byś tak chodził, z Kurskim byś tak chodził, z Mateckim, z
on tak, on tak zawsze?
Nakręcił się, no bo pan po prostu...
Hitlerem może byś tak chodził,
To,
Ty, nie, ale...
oczywiście.
że pan tam ma z zapisem trochę był, to, to nie jest takie straszne rzeczy, no.
Dziękuję bardzo, fakt, pogadajcie sobie. Nie trochę, nie trochę, nie da się być trochę w ciąży, dziękuję bardzo.
To co, jeszcze by... No co? Po prostu ideowiec zapalił się tak troszeczkę, no.
Co mu tam? Zapalił się. Nie, bo ja wiedziałem, że on tam, wiesz, przedawkował T V N, ale...
No i tak, i te sprawy te rowerowe troszeczkę.
No i to widać. No dobra, trudno, no. No tak, tak, tak.
A tam u was nie ma jakiejś roboty?
Ktoś się zakręcił.